Cześć, Piotr Gonet, Akademia Łuku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak uniknąć uderzania się w łokieć ręki łucznej. E, bardzo podstawowy błąd, jak dobrze ustawić łokieć do strzelania, żeby ten łokieć e, ładnie dystrybuował energię na układzie kostnym. I zaczniemy sobie od takiego ćwiczenia zupełnie przedstrzelaniowego, bez łuku, e, tylko po to, żeby nauczyć się prawidłowo ten łokieć ustawić. Ustawienie łokcia jest bardzo proste. Zależy nam na tym, żeby łokieć w trakcie strzelania nie wchodził nam w cięciwę. Jeżeli zobaczycie sobie, że gdybym tutaj miał łuk w mojej ręce i mam źle od, od, odkręcony łokieć, czyli taki, który zgina się jakby do góry, łatwo zauważyć, że ta część ręki narażona jest na obrażenie, uszkodzenie przez cięciwę i to jest bardzo częsta przypadłość początkujących łuczników, która często zraża ludzi do łucznictwa, bo uderzają się w rękę. Można tego spokojnie uniknąć, należy nauczyć się ten łokieć odwracać inaczej. I po to, żeby tego się nauczyć, najłatwiej jest sobie na początku stanąć opartym o drzewo. Przy okazji będziemy sobie ćwiczyć już opieranie się o łuk. I teraz zwróćcie uwagę, mogę łokieć mieć przekręcony do góry, albo mogę mieć łokieć przekręcony do góry w drugą stronę, tak? Zakres ruchu tego łokcia jest dość poważny. Nam zależy na tym, żeby łokieć ustawić tak, żeby był w pozycji, w której zgina się na wysokości barku, jeżeli utrzymujemy łokieć, zbliża, zbliża się do klatki piersiowej, czyli w poprzek. To układa nam ładnie energię po kości ramieniowej, potem po kości promieniowej, aż do nadgarstka. I w ten sposób przenosimy energię łuku na układ kostny. To ustawienie jest już niekorzystne. No, naraża nas na uszkodzenie łokcia, to jedno, ale też rozprasza energię, ponieważ energia po kościach przedramienia idzie po prostu jakby w innych kierunkach niż powinna. Dlatego jak na początku macie problem z tym, żeby ruszać łokciem jakby naturalnie, bez oparcia, to najłatwiej sobie właśnie najpierw jest zablokować nadgarstek, czyli opieramy się o coś i zaczynamy sobie uruchamiać dostęp do tego łokcia z naszego, z naszego mózgu, krótko mówiąc. Tak? Jeżeli ktoś nie umie tego zrobić, to bardzo szybko jest w stanie w ten sposób to wyćwiczyć. Zwróćcie uwagę, że kluczowym tutaj elementem jest to, żeby nie rotować razem z łokciem barku. To już jest błąd, to będzie kosztować Was zdrowie, nie jest to dobre dla, was, dla, waszego, dla waszego barku. Czyli nie chcecie strzelać z rotacji barku, czyli nie wykręcamy barku. I żeby jakby skontrolować to sobie, wystarczy położyć rękę na ramieniu. Jeśli mamy rękę na ramieniu, to nie możemy czuć, że bark nam się rotuje przy tym ruchu. Czyli ruszamy samym łokciem bez rotacji barku. To jest bardzo ważne. Czyli ramię jest na dole opuszczone, łokieć jest odwrócony. Jeżeli w takiej statycznej pozycji nauczycie się już ruszać samym łokciem bez rotacji barku, możecie spróbować odsunąć się od takiej przeszkody i próbować tym łokciem ruszać tak, żeby wasza dłoń Stała w miejscu, czyli będziemy ruszać samym łokciem. Widzicie, moja dłoń stoi w miejscu. Nie próbujemy ruszać w ogóle barkiem. Ustawiamy sobie tylko łokieć na zewnątrz. I to jest klucz do tego, żeby tutaj cięciwa przelatując nie uderzała Was w rękę. Jeżeli ten problem nadal się pojawia, prawdopodobnie błąd będzie w postawie, czyli będziecie się odchylać do tyłu i wówczas na pewno też cięciwa łatwo znajdzie drogę do Waszej ręki. Natomiast w prawidłowej postawie, kiedy ciężar przeniesiecie na przód ciała, na palce i macie tutaj układ, to zwróćcie uwagę, cięciwa tutaj nie ma możliwości dotknięcia mojej ręki. Leci od punktu kotwiczenia do mojej, prosto na majdan, a nie na moją, na moje przedramię. I ten prosty trik odwracania łokcia możecie też sobie ułatwić, jeżeli już jesteście z łukiem, a macie taki problem, że tak nie bardzo jeszcze to wychodzi, w bardzo prosty sposób. Trzymając już łuk w powietrzu przygotowany, możecie sobie spróbować zgiąć na początku troszeczkę rękę do ciała, nawet z łukiem, otworzyć z powrotem, zwróćcie uwagę, łokieć jest na wysokości ramienia, otworzyć to i już nie obracać do końca łokcia, tak? Czyli tylko otworzyć rękę, zostawić łokieć w tym położeniu i to będzie prawidłowe już ułożenie. Tak? Czyli nie musicie go na końcu prostować w drugą stronę, wystarczy go otworzyć. I w ten sposób możecie sobie przed strzelaniem, nawet jak stoicie do celu, sprawdzić, czy łokieć macie dobrze, ustawić łokieć na wysokości ramienia, tak? Przygotować się, naciągnąć sobie łuk i strzelić. I to jest taki podstawowy, podstawowy problem z tym łokciem, który często się na początku pojawia u łuczników. Też należy pilnować, żeby łokcia nie przekręcać za daleko, tak? On ma być tylko do bocznej pozycji. I to tyle w temacie łokcia w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wielu początkujących łuczników dzięki temu ominie wiele bolesnych chwil z wielkimi siniakami na łokciu. Także serdecznie Was zapraszam do tego, żeby jakby sobie to wyćwiczyć, wypraktykować. Później to się staje tak naturalne, że przestajecie zupełnie o tym myśleć. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.